Witaj na kanale Zizo i Olaf Cebulak. Nie wiem jeszcze, na który kanał to wleci. Dziś w tym flamingowym tle zrobimy odcinek figurek z morza. Yy, zakupiłem, przepraszam za odgłosy, yy, przepraszam. Yy, jest Black Panthera. Yy, no ten z Harry'ego Pottera. Ze środka mini figures. I taki jeden pan i tego dzisiaj nie otworzymy, ale otworzymy te trzy. Dobra, więc zacznijmy od y, zacznijmy od y, mini figures w pudełku. Sorry, ale zżarła mnie ciekawość i chci- wiedzie, chciałem wiedzieć, co tam jest. Ale wam nie powiem, żeby podbudować nie, nie napięcie. osiem złotych. I takie są jeszcze do yy, wiecie, do czego. I mamy mamy Spidermana. Otwórzmy tego oto niemilca, albo w sumie super bohatera. Nie wiem, czy wszystkie na filmie otworzę, ale chyba dzisiaj jednak minifigursy. Dzisiaj, a kiedy indziej te inne saszetki. O, nawet podstawkę dodali. No w sumie minifigursy, więc co się dziwić. Przepraszam za te bardzo, za te odgłosy. Ja podskładam zakadłem. Powiem tak, jak na minifigurkę z Chin jest bardzo dobrze. Mamy takiego oto Spidermana. Tak on wygląda z przodu, jak i z tyłu. Z tyłu ma komara. On ma komara, a nie pająka. A tu ma pająka już normalnie. No, yy, tak. Ma, dodano jeszcze mu yy, pajęczynę z takim uchwytem, przez co Spider-Man, Spider-Man może łapać niemilców. Yy, nie wiedziałem w ogóle, że Spider-Man jest z Avengersów. Serio nie wiedziałem. Byłem przekonany, że on jest z D C, ale jednak to się okazało złe. Więc no, w sumie tyle w tym filmie, w tym yy, tle. I widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!